Hej, hej, witajcie na kanale Co jest Grane. Wracamy dzisiaj do gry Expeditions, A MudRunner Game. Przed nami dziewiąta wyprawa w Karpatach. No i zaraz sobie do niej przejdziemy, jeszcze tylko klasycznie tytułem wstępu dodam i przypomnę wam o subskrypcjach, lajkach, komentarzach. Kanał jest niewielki, także każde kliknięcie robi naprawdę wielką różnicę. No a teraz już przechodząc do naszej kolejnej wyprawy, kontynuujemy sobie naszą przygodę w tym regionie Mountain Labyrinths. No i tutaj mamy misję Destructive Changes, czyli powiedzmy niszczycielskie zmiany. It's no secret that some of our lakes have been drying up, but we don't know why. It could be changes in climate, flow from contributing rivers, or the region's water table. We can't be sure without more data, but we don't have the required equipment to check it ourselves. Dobra, także opis nie mówi nam w sumie za wiele. Mamy tutaj informację, że dzieje się coś, co powoduje, że jeziora, przynajmniej niektóre jeziora w tym regionie wysychają. No i nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Być może są to zmiany klimatu, być może są mniejsze dopływy z rzek. Region's water table, nie wiem, może że jest mniej opadów, nie wiem do końca, co to znaczy. No i potrzebujemy więcej danych, ale nie mamy odpowiedniego ekwipunku, odpowiedniego wyposażenia, żeby to sprawdzić samemu. No i tutaj żadnych wymagań, ale mamy porady. I te porady mówią nam, że to będzie trudna misja, 2,5 kilometra, także chyba nie jakoś strasznie dużo do przejechania. Będziemy musieli budować mosty, będą różnice wysokości nam stały na drodze i w ciężarówce, w punkcie ciężarówka jest napisane dwie ciężarówki. Także może rzeczywiście to będzie pierwsza ekspedycja, gdzie weźmiemy sobie dwie ciężarówki. Być może nie byłoby to wcale konieczne, ale może nie będzie to zły pomysł. No i bonusowe wymagania: mniej niż dwa razy recovery na naszej ciężarówce wykonać, mniej niż 200 punktów obrażeń przyjąć i nie przewrócić się więcej niż raz. No i dostaniemy też średni Emergency Reserve, czyli jakiś taki upgrade, w którym będziemy pewnie mogli rezerwę paliwa, a być może części zamiennych przewozić. No dobra, spróbujmy. Tak jak mówiłem, może wezmę dwie ciężarówki, ale raczej zdecyduję się na te mniejsze pojazdy. Tu jeszcze tylko popatrzę. Heavy Advanced Winch. Okej. No to wydaje się spoko. To sprzedamy.
Dobra, no i wezmę tą ciężarówkę. Myślę, że przez to, że jest jednak troszkę mniejsza, będzie się tutaj sprawdzać odrobinkę lepiej. Dobra, tu chyba żadnych upgrade'ów nie mamy, także z tą dwójką myślę, że udamy się na naszą ekspedycję. Ciągle tu jest, zdaje się, tylko jeden outpost. Tak jest. Ojej, co ta kamera? A okej, po prostu te samochody mi się <laughs> zespawnowały dokładnie w tym samym miejscu. To było bardzo dziwne swoją drogą. Dobra. Troszkę się ogarnąłem. Zobaczmy teraz, co tutaj mamy. Mamy odwiedzić jezioro i mamy zeskanować z drona. Aha, po prostu rzucić okiem na trzy jeziora. Może spróbuję tutaj gdzieś pojechać? Jest taka drobna wyrwa w tych drzewach. Może uda nam się dojechać w to miejsce, ale zobaczymy. Na razie zacznijmy. Będę musiał kontynuować gdzieś tędy. Dobra, chyba jakoś się postaram przedostać na to wybrzeże. Tutaj możemy wybudować most, widzę. No i może to zrobimy przy okazji. Akurat mamy tyle części. Poza tym dobra, i tak musieliśmy to zrobić. Dobra, tu mi się wydaje, możemy podjechać. Może jakoś tędy? Dobra, tu na luzaku podjechaliśmy. Dobra, jesteśmy już tutaj na wybrzeżu tego jeziora.
Znana nam już minigierka. Oj, myślałem, że zdążę. Success! It seems that faults appeared in the rock recently and they heavily impact the condition of reservoirs. Faults appeared in the rocks? Nie wiem, o co tutaj chodzi. Dobra, to było luźne. Teraz tak naprawdę wydaje mi się, że powinno być też w miarę spokojnie przejechać z powrotem. Może pojedziemy tu i tędy. No i wybrzeżem, wybrzeżem do celu. Myślę, że tak, że jestem fanem póki co tego, jak ta ciężarówka sobie radzi. Jadę na tym biegu high, gdyż z jakiegoś powodu ta ciężarówka się dziwnie zachowuje na automacie. Wygląda, jakby wrzucała jedynkę, później dwójkę, później nagle właściwie co jakiś czas się zatrzymuje i redukuje do jedynki i tak to skacze i skacze i na pewno nie wpływa pozytywnie na nasze zużycie paliwa. Myślę, że ten bieg high jest dużo przyjemniejszy. Jakieś straszne uszkodzenie teraz żeśmy zaliczyli. A nie mam części, no tak. Troszkę tutaj spowolnię się. Przy okazji, może też zmienimy porę dnia. O, teraz widziałem, że widzę tam godzinę. Chyba weszło z ostatnim update'em. O, tu może być ciekawie. Damy radę? Damy.
The lake is almost completely dry. More research is needed. Okej. Czyli tutaj po prostu musieliśmy sobie zajrzeć. Spoko. Natomiast polećmy sobie w ogóle tym dronkiem. Czy ja tutaj zobaczę, tu będzie jakiś przejazd? Chyba. Chyba się uda. Jednak nie przyjadę tutaj. Chyba nie przyjadę. A tutaj? Może tam? Kurde. Tu jest głębiej niż mi się wydawało. Nie no, tutaj jest, kurde, musi tutaj się dać przejechać. Czekajcie. Nie wiem, czy to jest dobra ciężarówka do takich shenanigansów, ale spróbujemy. No, jest moc. A, no ten pojazd jest nie do powstrzymania. O, jest most chyba nawet. Tak jest. Te drzewa. Wiedziałem, że mnie będą tutaj powstrzymywać, ale się nie damy. Dobra. Dotankujemy. Weźmiemy sobie nawet części. A, i jeziorko mamy tutaj. Wydaje mi się, że też tu byliśmy. No dobra, pojedziemy tu, tu. Spróbujemy w ten sposób.
Może troszkę się ponaprawiam. A. Dobra. Jest chyba jakiś przesmyk pomiędzy drzewami. Nie wiem jak z... A. Nie wiem jak z tymi skałami. A dobra, te skałki są w sumie niezbyt niebezpieczne. Tutaj to jezioro to wyschnięte do reszty. The local small pond seems to be in very poor condition. They are clearly drying up, possibly due to low seismic stability in the region. Czyli, że trzęsienia ziemi jakieś wywołują, że ta woda gdzieś, nie wiem, wlatuje pod ziemię. O nie, Explore the Area, nasza ulubiona w cudzysłowie misja i mam jechać z powrotem tam. Naprawdę, byłem już tam. Ale dobra. Tu jest jakiś przejazd. Nie wiem, czy się da przejechać, ale trzymajcie kciuki. Myślałem, szczerze mówiąc, że to może być już koniec tego zadania, no ale no te 2,5 kilometra. Wydawało mi się, że już troszkę pojeździliśmy, ale też wydaje mi się, że jakbyśmy w innej kolejności zahaczyli te miejsca, to teraz mielibyśmy dużo bliżej niż mamy w praktyce. No ale nie ma tego złego. Paliwo mamy. Możemy jechać. Tutaj mamy miejsce na kolejny most. Niestety troszkę wykorzystałem tych części na naprawy i już na sam most mnie nie stać.
Dobra, ojej, jaka ta strefa jest wielka. Masakra. Już się boję, to pewnie widzimy się za 3 godziny. Zaczęło padać. Nie wiem, czy to się odbija tutaj na naszych możliwościach przeprawy przez ten teren. Czy jakoś się dzieje, staje bardziej błotniście, czy coś takiego, nie mam pojęcia. Troszkę się zaczynam zastanawiać, czy problemy z paliwem się nie pojawią jednak. 46% mamy i niecałe pół baku. O, dobra, jest airdrop. To sobie zatankujemy. Dobra. Ładne widoczki. Ale myślę, że niedługo zmienię sobie znowu na poranek. Odkryliśmy climb. Bardzo ładnie. Oj, jakoś się tutaj strasznie zablokowałem, tak ni stąd, ni zowąd. Dobra, najwyższa pora zrobić dzień. 1%. 1%. Ja nawet nie wiem, gdzie jest ten procent. Tu? Naprawdę? Oh my god.
No oby ten procent był tu. O, udało się. <laughs> Ni stąd, znaczy ni stąd, ni zowąd. No nie miałem innego pomysłu. To był mój ostatni pomysł, gdzie może być ten dodatkowy procent. No ale dobra, udało się, ale zeszło mi strasznie dużo czasu na to skautowanie. Ten obszar był naprawdę duży. Dobra, wszystkie misje poboczne spełnione, dostajemy też upgrade. Tak jak widzicie, czas tej misji dla mnie 53 minuty. Także no, one już potrafią zająć sporo czasu. Dobra, jeszcze parę innych rzeczy sprzedaliśmy, no i mamy 32 tysiące więcej, praktycznie 300 tysięcy na koncie. Może byłoby warto odblokować jakieś ciężarówki, żeby coś kupić nowego. Luknijmy na ten nasz region, czy tak jak mi się wydaje, reszta jest zablokowana dokładnie. Dobra, czyli w kolejnym odcinku będziemy wracać do Arizony i myślę, że wrócimy do naszego Grand Canyona i zobaczymy, co tutaj się uda nam zrobić. Zaczniemy od tej misji An Unexpected Find, czyli nieoczekiwane znalezisko, ale tak jak zawsze do tego przejdziemy już w kolejnym odcinku. Po raz kolejny przypomnę wam tylko o subskrypcjach, lajkach, komentarzach. No i będę się żegnał, także jak zawsze mam nadzieję, że widzimy się już wkrótce w kolejnym odcinku. Do tego czasu bawcie się dobrze, grając w gry. Trzymajcie się. Cześć.